Chciałbym teraz Państwu zaprezentować bronę talerzową Tenes w bardzo ciekawej konfiguracji, ponieważ ta maszyna wyposażona jest w urządzenie trakcyjne, a także wał strunowy o średnicy sześćset milimetrów. Ta maszyna jest typowo skonfigurowana pod klienta. Wózek transportowy chciałbym tutaj szczegółowo omówić z tego względu, że przy tej maszynie bardzo się sprawdza, z tego względu, że maszyna jest dość długa i pomimo tych trzech metrów musimy mieć dość dużą moc ciągnika, ale także i udźwig tej maszyny. Maszyna jest dość długa z tego względu, że ma ona zwiększony rozstaw belek talerzowych. W tym wypadku mamy ustawione na tysiąc dwieście osiemdziesiąt milimetrów. Możemy ją swobodnie sobie tą długość, ten rozstaw zmieniać dzięki tutaj specjalnej konstrukcji tylnych mocowań, ale cała maszyna jako Tenes była już omówiona w naszym filmie. Link u góry do tego filmu, a ja skupię się na e, urządzeniu trakcyjnym. Mamy tutaj dyszel wpinany e, w uszy zaczepowe, belkę e, na tulei, e, belka o, w trzeciej kategorii zaczepowej. Ma możliwość ruszania się w, poruszania się w tej płaszczyźnie, a także ma możliwość obrotu tutaj na tym sworzniu. Dalej z tyłu znajduje się wózek transportowy. Przejdźmy może do tyłu. Mamy tutaj wózek sterowany przy pomocy tego siłownika. Dzięki niemu podnosimy i opuszczamy wózek. Wózek wyposażony jest w koła transportowe. Dokładny rozmiar tych kół to dziesięć na siedemdziesiąt pięć na piętnaście przecinek trzy. Jak widzimy tutaj ciekawą konfigurację zażyczył sobie nasz klient, ponieważ maszyna wyposażona jest w wał strunowy sześćset. Więcej informacji o Tenesie znajduje się w filmie, który znajduje się już na naszym kanale. Tam jest szczegółowo opowiedziana cała maszyna, jak działa, pokazany też jest film, jak pracuje. Jeżeli nawet ktoś by życzył sobie odłączyć wózek od tej maszyny w przyszłości, nie ma problemu, ponieważ ta maszyna jest wpięta w całe urządzenie trakcyjne, więc możemy swobodnie ją z powrotem przerobić do wersji zawieszanej. Dziękuję, cześć.